Szósta trzydzieści, moi drodzy. Później niż planowałem się odezwać, ale yy, teraz idziemy już na dworzec, więc yy, do zobaczenia z Mikołowskiego lub z Tyskiego dworca. Nie wiem, kiedy się odezwę, ale na pewno na jakimś dworcu, nie na miejscu, na pewno na jakimś dworcu się odezwę. To do zobaczenia. Siódma trzydzieści siedem, Tychy, dworzec. Z spraw organizacyjnych to tyle, bo mm, może odezwę się w pociągu. Za dużo ludzi tu jest, żeby gadać do telefonu.
Zbliżamy się do stacji Wisła Uzdrowisko.
Wisła. Jezus, ile ludzi tu jest, masakra. No i tak mija dzień. My siedzimy teraz w knajpie i czekamy na, żeby coś, nie wiem, jakaś kawa. No już jestem, bo niby moje zamówienie było, ale to nie nasze. I pójdziemy potem i jedziemy do, na Trójstyk. Więc tak sobie leci dzień.
Małe skocznie w centrum Wisły, kompletnie niedorównujące wielkością do skoczni w Wiśle Malince.
Oj, nie widać mnie. Dobra, ważne, że widać twarz. Yy, teraz jesteśmy w Wiśle Centrum. Szybki obchód po Wiśle. Yy, I teraz idziemy na autobus i jedziemy na Trójstyk. I sorry za te czarne, co tu jest, ale to jest z rączki do selfie sticka. Do zobaczenia. Południca, Imko Wisełka, Driada, Śpiący Rycerz, Bebok, Baba Jaga, Złotogłowiec i Wiślańska Letnia Czytelnia. To, co tutaj nagrywam, to jest to, co nie było nagrane na ostatnim odcinku. Tak powierzchownie. Mało wody jest. Jaki ładny klomp. Aż się przejdę obok. Te róże jakie piękne. Na pewno będzie na Instagramie zdjęcie stąd. Idziemy jeszcze, a w zasadzie ja idę szybko tu, bo tu są te słynne misie wiślańskie. Tu ostatnio nie byliśmy, bo to nie leciało, chyba nieczynne było czy coś.
Tak zwana słynna Karolinka Wiślańska. Ale naprawili to, bo i ryby świecą. No ładnie, ładnie, ładnie. Tam ta góra i tamte pasmo o ekspozycji południowej, bo to jeszcze nie jest to, o którym mówiłem. Mam nadzieję, że puszczę tamten odcinek wcześniej i będziecie wiedzieli, o co chodzi, albo wstawię to po prostu do tego odcinka. Tam są Czechy. Tu jest Polska, a dołem biegnie granica polsko-czeska. A my idziemy teraz na trójstyk polsko-słowacko-czeski. Zapraszam, zostańcie do końca. Ale ładne krajobrazy, naprawdę najlepsze z Beskidu Śląskiego.
Natomiast z tej strony tutaj te budki myśliwskie są jeszcze polskie, ale tu jest granica na tym lesie, tam jest taki wielki most. A tam jest jeszcze Polska ta góra, ale granica jest tu. Tam jest Ochodzita i Koniaków. Już jesteśmy niedaleko, tam już jest trójstyk Polska, Czechy, Słowacja. Ta granica obowiązuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. To idziemy. O proszę, Three Point Border, tam jest trójstyk. Słowacja, Polska i Czechy. To idziemy po tych schodach. Czechy, Słowacja, Polska. Ziemia niczyja. Symbolicznie dopiero tam jest słowacka strona. Ale tak naprawdę to granice się tu spotykają na tym czerwono-białym słupku. A granica słowacka biegnie tu. Tędy. I trójstyk właściwy. Czeski znak. Czeska Republika.
I tu jest taka chatka. Po czeskiej stronie już.
Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku była to normalna linia graniczna między Polską i Czechosłowacją. Wszystko zmieniło się po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, kiedy to Czechosłowacja rozpadła się na Czechy i Słowację. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku była to silnie strzeżona granica państwowa.
Polska, Czechy. O, tam jest trójstyk, może już to mówiłem. Ale jest. Hrcava nad Czernym. Witajte w Morawskosleskim kraju. No, witajte, witajte. Ale my już do Polski wracamy. Granica jest tu. A to jest nad Trojmezim, pięćset sześćdziesiąt osiem metrów nad poziom morza. Czyli już jesteśmy w górach. A, to chyba widać. Ładne miejsce, naprawdę. A tu mamy mimo doprawni obsluchy. Nie wiem, co to znaczy, ale jest zakaz wjazdu aut i motorów. Czyli zapewne zakaz przekraczania granicy. Czy coś w tym stylu. Ale to już chyba od P R L-u nie obowiązuje. I taki szmat drogi przed nami.
Łączna suma minut nagrywania teraz, no sorry znowu za te czarne, co tu jest. Łączna suma minut nagrywania, znowu jaka mnie teraz wyszła, yy, piętnaście minut mniej więcej. To jest nic przy jeździe czterdziestoczterogodzinnej prawie. Yy, Do zobaczenia w Istebnej. Fajnie tu mieszkać. Gorzej z dojazdem gdziekolwiek. O, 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 właśnie. Się posłużę trawą. Tu jest ten most. I tu biegnie granica słowacka na tym moście. Pole, pole, łyse pole. Ale mam już plan. Ja mam taki plan, żeby iść coś zjeść.
Widzimy tutaj typowy kościół góralski. Wszystko w drewnie, ołtarz, balaski, ołtarzyki takie malutkie boczne. Wszystko w drewnie, nawet droga krzyżowa. Kościół ten znajduje się w Jaworzynce, już bardzo niedaleko tego trójstyku. Serdecznie polecam wam go, abyście go odwiedzili.
Zrobione ciekawe rozwiązanie wejścia na górę, a mianowicie na kościół i do wejścia. Jakie ładne są witraże. I ten parapet jaki ładny niebieski przez to jest. Tak oto prezentuje się historia tego trójstyku i tego miejsca w bardzo krótkiej animacji rysunkowej. No. Obiad zjedzony. Teraz pora jechać do, z powrotem do Wisły i dwie godziny będziemy czekali na pociąg z powrotem. No i tak to jakoś minie. Obiad dobry. No i mam tylko czterdzieści minut materiału, a jesteśmy już od rana, od wyjazdu. Jest siedem godzin.
Serdecznie zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę, skomentowania, zostawienia swoich uwag co do moich filmów, a także odwiedzenia mojego fanpage'a na Facebooku, strony internetowej i Instagrama. Do zobaczenia w następnym odcinku.
My są już tutaj. Serio?
Zbliżamy się do stacji Goczałkowice-Zdrój.
To jest niemożliwe.